Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i Jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do Niego: Nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: Czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych, przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Jezus rzekł do sług: Napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: Zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: Każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 Alleluja.
Przyjdź, prosimy Ciebie, Duchu Święty, przez serce Maryi, oblubienicy Twojej, abyśmy żyli w Tobie i posługiwali darami, które nam udzieliłeś i przyjęli nowe, które chcesz nam również dać. Przyjdź, Duchu Święty, błogosław to nauczanie. Błogosław, abyśmy wszyscy słuchali. Błogosław, abyśmy każdego dnia głosili cuda Jezusa. Maria, Maria, Malehel Alachenon, Echamalachel Alachenon. W drugim czytaniu, które pochodzi z pierwszego listu świętego Pawła, apostoła do Koryntian, usłyszeliśmy o szczególnym działaniu Ducha Świętego w tej wspólnocie chrześcijan, katolików w Koryncie. Była to wspólnota, która cieszyła się obdarowaniem różnymi darami, charyzmatami, owocami Ducha Świętego. Posługiwali w tak wielkiej mocy Bożej, że tysiące ludzi nawracało się. Działanie ich było pełne potęgi Pana. Byli prowadzeni przez Ducha Świętego. Wszyscy widzieli w nich, że ich działanie jest działaniem Ducha Świętego. Że to nie oni działają, bo mocą ludzką nie są w stanie nic zrobić, ale mocą Bożą wszystko. I objawiały się w tej wspólnocie charyzmaty dla wspólnego dobra, czyli dla dobra wszystkich wierzących, ale również potem dla dobra tych wszystkich, którzy przyjmą apostołów Jezusa Chrystusa, pełnych Ducha Świętego. Bo Koryntianie, chrześcijanie byli posyłani do różnych miejsc z Koryntu, aby głosić Jezusa. Ale najpierw te dary są dla umocnienia wspólnoty miejscowej. A więc objawia się Duch Święty dla wspólnego dobra wierzących. I daje różne dary. Dar mądrości słowa, czyli dar głoszenia słowa z mocą. Słowo Boże jest pełne mądrości. Dar umiejętności, czyli dar, dar czynienia tego, co po ludzku nie jest możliwe, ale dzięki mocy Bożej jest możliwe. Dar poznawania w Duchu Świętym spraw, które są zakryte dla ludzi, spraw Bożych, duchowych.
czyli charyzmat patrzenia na serce, na to, co najgłębsze, a nie na to, co tylko zewnętrzne, powierzchowne. Dar wiary charyzmatycznej, mocą której czyni się cuda, mocą której przenosi się góry. Charyzmat także uzdrawiania wewnętrznego, fizycznego, który szczególnie w tej wspólnocie był widoczny. Wielu ludzi chorych, cierpiących otrzymało łaskę pełnego zdrowia, duszy i ciała. Wielu też otrzymało dar czynienia cudów, czyli różnych znaków. Nie tylko dla umocnienia danej wspólnoty, tej wspólnoty konkretnie, ale jako objawy tego, że Bóg jest, że Jezus Chrystus jest prawdziwym Mesjaszem. Po to są cuda, nie po to, żeby komuś to się podobało i żeby czyniący je otrzymał chwałę ludzką. To, że czyni się cuda mocą Pana Jezusa, świadczy o Jego właśnie obecności, o tym, że On potwierdza, że On współdziała, że tu jest, że są ludzie, którzy wierzą w Niego, dlatego On czyni cuda przez wzgląd na ich wiarę i modlitwę. A co to są cuda? To jest właśnie działanie Boga. Cud, czyli uczyni, może uczynić tylko Bóg, a człowiek nie. Czy może ktoś chodzić po wodzie? Nie, ale Pan Jezus chodził po wodzie i ci, którzy zostali też przez Niego obdarzeni takim darem, taką łaską, jako znak dla innych. Piotr też chodził po wodzie, wielu innych świętych. To są cuda. Charyzmat prorokowania, czyli mówienia o rzeczach ukrytych, a dla dobra duszy, dla zbawienia duszy. Więc to nie są jakieś wróżby. To nie jest e, jakieś jasnowictwo. Prorokowanie o tym, co Bóg jeszcze uczyni, a w końcu o wieczności. Charyzmat też rozpoznawania duchów, pod jakim wpływem jesteśmy, jakiego ducha, albo e, ludzie, którzy mówią, czynią, dlaczego tak czynią i jaką mocą, w imieniu Ducha Świętego czy szatana. Więc ten dar bardzo ułatwia też wybieranie tego, co najlepsze i e, przyjmowanie tego, co jest z góry, od Boga, a odrzucanie wszystkiego tego, co, są, co jest właśnie od zła, od złych duchów. Jak ktoś nie ma daru rozpoznawania duchów, rozeznania duchowego, to błądzi często. To często nazywa dobro złem, a zło dobrem. Ducha Świętego nazywa szatanem, a szatana Duchem Świętym. Więc tutaj ten charyzmat szczególnie jest nam potrzebny. O ten charyzmat prośmy. Dar języków, czyli mówienia w Duchu Świętym, modlitwy w Duchu Świętym, która dla umysłu nie jest zrozumiała, ale znana Bogu i jest to wyrażenie tego, co nie da się wyrazić słowami. Innemu jeszcze tłumaczenie języków, czyli to, co ludzie modlący się w charyzmacie języków mówią do Boga. I sprawia to wszystko jeden i ten sam Duch, Duch Święty, dając każdemu tak, jak chce.
A tych darów i charyzmatów oprócz tych opisanych jest wiele, mnóstwo, tysiące. Bo są również dary, charyzmaty związane z różnymi zawodami także, ale przede wszystkim z powołaniem na przykład do życia w kapłaństwie, życia w małżeństwie. Są różne dary, charyzmaty, które są udzielane też poszczególnym osobom ze względu na dobro wspólne, dla dobra Kościoła, dla dzieła ewangelizacji świata. I teraz zakończę to krótkie słowo pytaniem do każdego z was, do siebie samego również. Czy wiem, jakie dary otrzymałem od Ducha Świętego dla mojego uświęcenia, zbawienia i dla dobra Kościoła? Czy potrafię je wymienić? A jeżeli je znam, już wiem, jakie są, czy posługuję tymi charyzmatami dla dobra wspólnego? Czy jestem raczej człowiekiem, który nie wie, co Bóg mi dał? To, to znaczy, że trzeba prosić Boga, Duchu Święty, oświeć mnie, jakie mam dary od Ciebie. Wiadomo, są te podstawowe dla wszystkich wierzących wiary, nadziei, miłości we chrzcie, czy w związku z bierzmowaniem mądrości, męstwa, dar, rady, rozumu, umiejętności, pobożności, bojaźni Bożej, ale także dał nam poszczególne dary, charyzmaty dla rozwoju wspólnoty, właśnie dla rozwoju siebie w Bogu. Więc trzeba powtórzyć pytanie, czy wiesz, jakie dary też szczególne Ci Bóg dał i czy właśnie służysz nimi? I również, czy jesteś gotów przyjąć nowe dary? Bo Duch Święty jest hojny, Duch Święty jest bogaty. Chce nam dać nowe dary. Dla, kolejne dla mojego uświęcenia, rozwoju duchowego, dla dobra Kościoła i właśnie dla ewangelizacji świata. Więc z tymi dwoma pytaniami zostawiam każdego z was i siebie, żeby odpowiedzieć na to ważne, na te ważne pytania, żebyśmy byli świadomymi chrześcijanami, katolikami, żeby nie było tak, że słuchamy Słowa Bożego i nawet mówimy, nawet dobre, nawet mi się podoba, ale czy to zmienia mnie? Czy wiem, po co Duch Święty daje mi dary? Dlaczego się objawia we mnie, we mnie Duch Święty i chce się we mnie objawiać? Duch Święty i Jezus. Więc e, przeżywajmy świadomie nasze życie w Duchu Świętym, dziękując za to, co nam dał i prosząc o nowe dary i prosząc, żebyśmy posługiwali nimi, służyli, bo Duch Święty pomaga służyć. Przecież Pan Jezus służył na ziemi, kiedy był i chce, żebyśmy my w Duchu Świętym służyli. Prawdziwe życie chrześcijańskie to jest życie jako sługa miłości i miłosierdzia, jako sługa pokoju, jako sługa zbawienia.